Tak naprawdę przed klubem i przed miastem są dwa poważne zadania i wydaje mi się, że te zadania są tak naprawdę równorzędne. Po pierwsze, to o czym Pan wspomniał, zbudowanie infrastruktury, która pozwoli rozgrywać mecze w Plus Lidze. Są trzy warianty budowy hali. Po pierwsze remont właśnie i podniesienie dachu, modernizacja obecnego obiektu. Drugi wariant to jest budowa przez miasto na terenach scalonych, przeznaczonych właśnie pod infrastrukturę sportową w pobliżu przyszłego również stadionu, nowego stadionu, który będzie budowany w Wyszkowie. I trzeci wariant to jest budowa obiektu wspólnie ze starostwem powiatowym przy jednej ze szkół powiatowych, która wymaga po prostu budowy sali gimnastycznej. Powstałby większy obiekt, po prostu hala sportowa, która do godzin południowych, popołudniowych byłaby salą gimnastyczną, po południu byłaby halą, na której rozgrywane byłyby mecze Plus Ligi. To są trzy warianty. Wkrótce zostanie jeden z nich wybrany. Każdy ma swoje wady i zalety oczywiście i nad każdym obecnie są równolegle, trwają prace przygotowawcze. Ale drugi, niezwykle istotny i nie mniej ważna kwestia, to jest znalezienie budżetu 2-3 milionowego na Plus Ligę. Dlatego, że my prawdopodobnie jesteśmy najmniejszym, najmniej zasobnym samorządem, w którym grała drużyna pierwszoligowa. Jak się okazuje, nie pieniądze są najważniejsze, bo i budżet klubu był nie największy, nie pieniądze w sporcie są najważniejsze. Pewnie na szczęście i pewnie na tym polega piękno sportu. Wygraliśmy ligę, mamy pierwsze miejsce. Stąd też zarząd klubu prowadzi bardzo intensywne rozmowy z potencjalnymi sponsorami, żeby zapewnić gruntowne podstawy finansowe na to, żeby grać w Plus Lidze. Było bardzo wiele eksperymentów sportowych i w siatkówce, i w piłce nożnej, kiedy w małych miastach powstawały drużyny ekstraklasy. Zazwyczaj były to, tak jak powiedziałem, eksperymenty, które trwały rok, 2 lata. Nie chciałbym, żeby taki los spotkał camper Wyszków. Uważam, że powinniśmy ewentualnie opóźnić o sezon, 2 sezony awans do Plus Ligi, ale zbudować realne podstawy finansowe i infrastruktury sportowej, żeby ten awans do Plus Ligi był awansem trwałym i żeby ta nasza obecność była tam trwała. Stąd, jak wspomniałem, duże wyzwanie przed zarządem klubu, duże wyzwanie przed miastem.